Cześć, z tej strony Matixon, a to jest kolejny odcinek z, no nie z mrówkami, ale z patyczakami rogatymi, <laughs> przepraszam. Tak, dostaliśmy paczkę na Kubikstarze kanale, będzie film, jak on odpakowuje to. Bardzo polecam Kubikstara kanał i przeważnie polecam kanał Terraludź. Tak, wpadajcie na jego kanał. Tak, zobaczcie, tutaj są patyczaki. Zbliżenia zrobimy. O takie. I teraz Wam pokażemy, co nam dał Terraludź. Dał nam wermikulit. Taki. Dał nam jeszcze Jungle Earth. O. Jeszcze dał nam piasek kwarcowy. Tutaj była trzykrotka, tu jest torf. I tutaj były, nie wiem co. Tak, więc to na tyle w tym odcinku, więc jeśli nie zapomnijcie o łapce w górze, subskrypcji i dzwoneczku, więc ja się z wami żegnam. Do zobaczenia, pa i cześć.